Pozwól, że opowiem ci historię. Cześć, tu mistrz gry Tomek, a to jest szesnasta część prezentacji kampanii do D and D Night's Dark Terror pod tytułem Threshold. Poprzednią częścią było Kajdaniarze kontratakują. Odcinek zawiera spoilery, więc słuchaj rozsądnie do cholery. Bohaterowie są w Threshold przejazdem. Udają się bowiem do Zaginionej Doliny, a Threshold leży na drodze tamże. Tak na marginesie, Threshold to znaczy próg. Miasto leży u ujścia górskiego jeziora do spławnej rzeki. Spławnej za sprawą tamy, kanału i śluzy, więc jest to malarskie miejsce. Położone jest na wyspie Fogor, i, a jego główna część otoczona murami położona jest na lewym brzegu, znaczy patrząc na mapę, na lewym brzegu. Tak czy siak, czy bohaterowie przepłyną rzeką, czy przyjdą na piechotę, czy <laughs> przyjadą konno, w bramie miejskiej wita ich straż. Mhm. Miejscowi nareszcie wzięli się za lokalną bandyterkę. Żądają od bohaterów oddania do depozytu broni, ciężkiej broni. A jeśli chodzi o zbroję, pozwalają co prawda w niej wjechać do miasta, ale nakazują następnie zostawić ją w karczmie. Od razu ostrzegają, że karą za nieprzestrzeganie tych przepisów będzie ni mniej, ni więcej tylko klątwa. Ale nie, jakiś, nie jakaś ekskomunika, tylko taka klątwa w znaczeniu D and D. Od wyłysienia do paraliżu. Funduje miejscowy arcykapłan rękami swojego sądu kanoników. A skoro jesteśmy już przy arcykapłanie i władcy tego miasta, to warto powiedzieć, i to mówią oczywiście ci strażnicy, że nazajutrz po przybyciu bohaterów odbędzie się procesja z udziałem tegoż arcykapłana. Ogólnie, jeśli bohaterowie sami nawiążą jakiś, jakąś rozmowę ze strażą, to okazuje się, że ci strażnicy są mm, rzeczowi, ale chętni do współpracy i mówią: słuchajcie, tu jesteśmy w robocie, ale jak chcecie pogadać, to wpadnijcie wieczorem do naszego baru przy Starym Murze. I warto to zrobić. Mówię, jeśli bohaterowie to zrobią, tam postawią ich parę kolejek, to po pierwsze mogą uzyskać taryfę ulgową na te obostrzenia związane z bronią i zbroją. To mam na myśli to, że na przykład mogą chodzić w kolczudze pod płaszczem, czy ukryć pod płaszczem miecz. Natomiast no, no, nie będzie ulgi takiej, że mogą chodzić z halabardą w pełnej płytówie. Druga rzecz, którą ma do powiedzenia straż, to jest to, że ten teren, gdzie zmierzają bohaterowie, czyli góry za miastem Threshold, to jest dzicz po prostu, gdzie ciągle giną myśliwi, więc oni odradzają podróże tam. No i jedna rzecz, do której pewnie się nie przyznają na trzeźwo, więc trzeba ich upić. Nocą na wyspę Fogor straż boi się w ogóle wchodzić. Przykre, ale bandyci rządzą na tej wyspie. Okej. Co dzieje się w tym mieście, oprócz pomienionego, pomienionej procesji? Przed bohaterami dotarła tutaj czarna Megiera lub jej następca, jeśli ta zginęła, ja zakładam, że to wciąż jest czarna Megiera.
Ona planuje pojmać bohaterów, wziąć ich do niewoli. W związku z tym przyjechała przed nimi i postawiła na nogi wszystkich możliwych bandytów z kajdaniarzy, lokalną komórkę organizacji i wynajęła nawet licznych najemników, żeby zorganizować na bohaterów zasadzkę. Ta zasadzka jest bardzo prosta, po prostu chodzi o to, żeby bohaterów zwabić w jedno miejsce i tam dopaść ich kupą. Natomiast yy, żeby to się w ogóle mogło udać, to autorzy przygody opisali zdarzenia, które będą miały miejsce nazajutrz podczas procesji, a pomiędzy którymi będzie można ukryć intrygę kajdaniarzy. Więc parę słów o tych zdarzeniach, zwłaszcza że są urokliwe. Oto do bohaterów podchodzi jakiś starszy pan, mówi, że jest śmiertelnie chory, że wkrótce odejdzie i pokazuje im swojego psa, pięknego, wesołego. Proponuje im, po prostu chce im go podarować, no bo żeby nie został sam i nie zdechł z głodu. Inna sprawa to żebracy, to druga scenka. Żebracy, dzieciaczki małe po prostu oblegają bohaterów, żebrząc u nich o datki. Jeśli dostaną, to w tempie geometrycznym <laughs> małych żebraków przybywa. Ta scenka ma swój plus, mianowicie taki, że jeśli bohaterowie rzeczywiście zyskają sympatię tych dzieciaków, na przykład dadzą im słodycze, to wtedy mogą zyskać swoje oczy w tym mieście. Następna scenka to miś. W mieście przebywa trupa żonglerów z zestresowanym niedźwiedziem, który uciekł i <laughs> wpadł do sąsiedniej cukierni, bo wyczuł miód. Być może ten miód, <laughs> który bohaterowie chcą kupić dzieciakom. No i ta ostatnia scenka, która jest kluczem do intrygi kajdaniarzy, mianowicie wóz. Pijany woźnica traci panowanie nad zaprzęgiem konnym w wąskiej kamiennej uliczce. Wóz odbija się od ściany do ściany, krzesząc iskry i grozi nie tylko bohaterom, ale też jakiejś starszej pani. Bohaterowie muszą sami odskoczyć, a być może uda im się i pomóc tej starszej pani, która, e, jeśli ją uratują, to mówi, że jest wróżką, cyganką, to, bo to jest jakby wistani i że w zamian za to, że ją ocalili, to chciałaby im się odwdzięczyć w taki sposób, że powróży. W rzeczywistości nie jest to żadna wróżka, ani nawet cyganka, to jest członkini gangu kajdaniarzy, która w ten sposób się przebrała za staruszkę, to młoda babka, aby wkręcić bohaterów w ich intrygę. Natchnionym głosem w podzięce mówi: widzę dom pod skrzyżowanymi mieczami. Nie idźcie tam. Czeka tam na was elfka o czarnej skórze i jeszcze czarniejszym sercu. Unikajcie wyspy Fogor. Jeśli bohaterowie nie kupią tego kitu, wówczas podczas procesji mają taką możliwość, że przez procesję, przez idących no nie wiem, tam ludzi z kadzidłami, chór yy, nosicieli lektyki z patriarchą, widzą po drugiej stronie ulicy czarną megierę i jakiegoś innego gangusa. Jeśli bohaterowie yy, próbują w jakiś sposób gonić, no to może się udać, może się nie udać. Na pewno czarna magiera to zrobiła po to, żeby zgubić list, w którym rzekomo informuje kogoś ze swojego gangu, że ma stawić się do karczmy pod skrzyżowanymi mieczami. Jeśli bohaterowie ową karczmę sprawdzają, to jest to ruina i w dzień stoi to całkowicie puste. Pajęcze sieci, kurz i smród stęchlizny. Nocą natomiast tam odbędzie się pułapka na bohaterów. Zanim o niej powiem, to powiem, że na zewnątrz gangusy wystawili szczurołaka, takiego likantropa, który siedzi w jakimś ciemnym zaułku i obserwuje, czy bohaterowie nadchodzą. Gdy nadchodzą, wówczas pędem rzuca się przez alejki, oczywiście starając się nie zwracać na siebie uwagi, do y, kamienicy, do siedziby gangu, by powiadomić czarną Megierę, wszystkich jej najemników, pozostałych szczurołaków i wspólnie zaatakować bohaterów od pleców. Dlaczego od pleców? Dlatego, że w międzyczasie gang zdążył sprowadzić do podziemi budynku, który jest położony, mówię o tej karczmie pod skrzyżowanymi mieczami, do podziemi budynku, który jest położony nad rzeką, takim podziemnym kanałem połączonym z rzeką, yy, wodnego trola. I jak bohaterowie, bohaterowie wchodzą tam nocą, czują okropny smród i gang liczy na to, że zostaną zaatakowani przez trola, a wtedy oni uderzą od pleców. No ale widać, że jest mnóstwo możliwości rozwikłania tej intrygi, więc życzymy szczęścia naszym bohaterom, życzymy udanych pościgów po bocznych alejkach i finału, czy to pod skrzyżowanymi mieczami, zakończonego sukcesem, czy w melinie gangu, gdzie są szczurołaki. Mała dygresja na marginesie. Zamiast tej siedziby gangu, która jest użyta w przygodzie, można posłużyć się opuszczoną dzwonnicą z przygody Speakers in Dreams do trzeciej edycji. Głos w snach po polsku, też to było po polsku wydane. Jest to po prostu fajniejsze miejsce dla szczurołaków. Liny, dzwony, schody, klatka schodowa z dziurą w środku, jest gdzie spaść, jest gdzie skakać. No, ciekawsze miejsce. Chociaż to oryginalne też jest zupełnie fajne. Okej. Jeśli bohaterowie uporają się pod skrzyżowanymi mieczami z tymi cholernymi gangusami z kajdaniarzy, mają z nimi wreszcie spokój do końca przygody. Bo nie zdążą tamci już zorganizowa- zorganizować niczego więcej przeciwko bohaterom. To wszystko w tym odcinku. Następny to część siedemnasta, Cmentarzysko Gnoli. Dziękuję za wysłuchanie, zapraszam do pozostałych podcastów. Cześć!